Niestety, lecz liniowa rozgrywka w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem narobiła trochę problemów. Twórcy postanowili skomentować, co poszło nie tak. Dodatkowo pierwsze nieoficjalne spojrzenie G T A Trilogy na telefony, studio Rockstar Games przeznacza więcej zasobów na naprawę trylogii, Windows jedenaście, który będzie działał szybciej, wirtualne muzeum Xboxa, przeciek Hogwarts Legacy zapowiadający premierę gry oraz pierwsze spojrzenie na rozgrywkę Spider-Manem w Marvel's Avengers. Siema, tu naczelny Menel, który wrócił już z choroby. Nie będę przedłużał, bo dzisiaj jest dwudziestego czwartego listopada, co oznacza drwala. Także jeśli uwielbiacie tego burgerka, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz napiszcie w komentarzu burgir, a ja dam wam jakąś niespodziankę. Subskrypcja oraz łapka w górę oczywiście też mile widziana. Ja już nie przedłużam, to to co? Zaczynamy. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę eneba kropka com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Ulubiony temat większości z nas? Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Niesamowita gra, która już niebawem obchodzić będzie swoje pierwsze urodzinki. Nie zmienia to faktu, że mam dla was soczyste informacje o produkcji, więc może zacznijmy. No dobra, zacznijmy od tego, że Paweł Sasko, czyli jeden z deweloperów Cyberpunka, regularnie streamuje sobie na Twitchu. Głównym tematem transmisji jest oczywiście Cyber, gdzie ogrywa produkcję od zera. Moim zdaniem bardzo ciekawe podejście, bo dzięki temu może podejść do rozgrywki z poziomu fana i zerknąć na błędy własnymi oczami. Dodatkowo podczas streamów często dzieli się jakimiś ciekawymi informacjami prosto z zakulic prac nad grą. Ostatnio miała miejsce właśnie taka sytuacja. Gościnnie wystąpił Filip Weber, czyli projektant zadań w C D projekt Red. O czym rozmawiali? No tak, jak można się już domyśleć, rozmawiali o nieliniowości w ich najnowszej produkcji. Akurat w trakcie rozmowy Paweł miał misję z Takemurą, w której towarzyszy mu w drodze do Wakako i to właśnie ta misja posłużyła jako przykład. W tym momencie przed graczem postawiono wybór, jak właściwie chce rozegrać tą sytuację. No i są dwie opcje. Można po prostu wsiąść do samochodu postaci i udać się z nią w drogę lub przebyć ją samodzielnie. Chociaż w sumie była jeszcze jedna opcja, ponieważ możliwe było zaakceptowanie podwózki i po prostu z niej nieskorzystanie. I to właśnie na tym polega haczyk, bo każda z wymienionych decyzji wiązała się z innymi konsekwencjami. W takich sytuacjach dosłownie każdy N P C wchodził ze sobą w odmienne interakcje. A, no i warto powiedzieć, że zmieniało się także to, jak odbierali działania gracza. Oznacza to, że sama decyzja o sposobie dotarcia na miejsce w misji wiązała się z masą pracy projektantów. Jak twierdzi sam Weber, było to niezbyt dobre rozwiązanie, ale twórcom zależało na dużym wyborze dla gracza. Lecz no później w praniu wyszło, że dużej różnicy to to nie robiło. Z całą pewnością owy czas można było przeznaczyć na coś zupełnie innego. Ale spokojnie, mam dla was jeszcze jedną informację. Jak wiecie, obecnie trwa Black Friday. No dobra, może raczej Black Week, ale zresztą wy dobrze wiecie, jak to działa. No dobra, w każdym razie obecnie trwają grube promocje, w tym Promocja na Cybera. Jesteście w stanie wyłapać go w cenie dziesięciu dolców, lecz jedynie na konsolę. Jest to najtańsza okazja na najnowszą produkcję Redów dotychczas i to w sumie dobrze, ponieważ produkcja przeszła już masę poprawek, które oczywiście naprawiły sporo problemów. Taki ruch spowoduje, że więcej osób skusi się na ogranie Cyberka i to może ożywić tą gierkę na nowo. Dajcie znać, co sądzicie o obniżce i czy obadaliście temat. Ja przechodzę do następnego newsa, a w nim, no co może w nim być? G T A Trilogy The Definitive Edition. Użytkownik Twittera Tervel niedawno zademonstrował, że w plikach gry można uzyskać dostęp do ustawień wersji mobilnej trylogii. Udostępnił kilka zrzutów ekranu zremasterowanych G T A trzy, G T A Vice City i G T A San Andreas działających w ustawieniach iOS. Niekoniecznie jest to dokładna wskazówka, jak gry będą wyglądać na urządzeniach mobilnych. Sugeruje to jednak, że port mobilny może zostać wydany w znacznie lepszym stanie niż wersja na P C i konsole. Grand Theft Auto The Trilogy może dobrze radzić sobie na urządzeniach mobilnych, jeśli Grove Street Games utrzyma ten poziom jakości. Wielu graczy wydają się skłonni dać im szansę i poczekać, jak sytuacja się potoczy. Możliwość powrotu Grand Theft Auto The Trilogy na urządzenia mobilne ma sens, biorąc pod uwagę stojące za tym studio. Teraz jakość tych i innych portów może być przedmiotem do dyskusji. Jednak Grove Street ma wyraźnie więcej doświadczenia z architekturą systemu iOS i Android niż z komputerami P C i konsolami. Uruchomienie gry na P C z ustawieniami iOS to nie to samo, co granie w nią na iOSie i to chyba logiczne. Wygląda jednak na to, że port mobilny może mieć te same problemy, co wersja na P C. Chodzi o brak mgły w G T A San Andreas, ale trzeba brać pod uwagę, że wszystko jest jeszcze w trakcie prac. A jeśli o nich mowa, to Rockstar obecnie olewa wszystko i zaczyna skupiać się na naprawieniu G T A Trilogy. Rzecz jasna, info jest nieoficjalne, ale jeśli by tak było, to może to wpłynąć na najnowsze aktualizacje do G T A Online oraz Red Dead Online. Przynajmniej takiego zdania jest niejaki T S dwa, twórca modyfikacji, który w głównej mierze słynie z przekazywania informacji związanych z serią G T A. Warto powiedzieć, że to właśnie on jako pierwszy informował internet o tym, że Rockstar pracuje nad odświeżonymi wersjami klasycznej trylogii. Słyszałem od swoich źródeł, że Rockstar przeznacza coraz więcej zasobów i deweloperów na pomoc w popremierowym rozwoju G T A Trilogy, patche, poprawki i tak dalej. Istnieje duża szansa, że harmonogram wydawniczy aktualizacji do G T A Online i R D O zostanie nieco przesunięty. Co prawda większych szczegółów to raczej nie otrzymaliśmy. Wiemy jedynie, że G T A O i R D O trochę ucierpią. Pamiętajmy, że remastery obecnie nie są idealne i potrzebują trochę większej uwagi. Myślę, że twórcy dobrze wiedzą, co robią. Windows jedenaście pojawia się już to na coraz większej liczbie komputerów. Wiele ludzi narzeka na najnowszy system operacyjny, a inni zaś są nim zachwyceni. Co mogę rzec? Microsoft zapewnia, że w przyszłym roku zabiorą się za niego w dwustu procentach i ogarną w końcu optymalizację. No i jak wiemy, no to kwestia wydajności jest raczej tak najbardziej krytykowana. Generalnie w poście na Reddicie wyjaśniono, że mowa między innymi o włączaniu systemu oraz renderowaniu elementów interfejsu. Dodatkowo jedna z osób pod postem powiedziała o wolno działającym menu pod prawym przyciskiem myszy i działanie eksploratora plików.
Kto by w ogóle pomyślał, że Xbox zrobi coś takiego? Nie wiem, <laughs> no pierwszy raz widzę coś takiego i jestem zaskoczony. Chodzi o to, że Microsoft stworzył wirtualne muzeum. Link do zwiedzania macie w opisie. Generalnie to czekacie na załadowanie strony, wchodzicie na bardzo proste, a zarazem ładne menu i macie tam do wyboru, którą epokę gamingu chcecie zwiedzić. Jest tam z dwadzieścia lat historii, a wszystko zostało stworzone w ramach interaktywnej mapy. Generalnie pobiegałem chwilę i nie jest to głupi pomysł. Możecie zobaczyć tam większość ważnych wydarzeń związanych z poszczególnym modelem Xboxa. Jestem ciekawy, czy Sony już pracuje nad podobną sprawą, tylko że z wiadomo PlayStationem. Po długim okresie oczekiwania ukazała się pierwsza rozgrywka dla dodatku Marvel's Avengers Spider-Man D L C, pokazująca, jak pajęczak wpasowuje się w stale rosnącą listę postaci. Przez ostatni rok fani spekulowali, w jaki sposób Spider-Man zostanie zintegrowany z Avengersami, ponieważ jak wiadomo będzie dostępny wyłącznie na platformach PlayStation. Przy takiej informacji wielu zastanawiało się, jak taka postać zostanie wkomponowana w główną fabułę gry. Postać w dużej mierze potrzebuje środowisk zaprojektowanych specjalnie dla jego zestawu mocy, co może być trudne dla Marvel's Avengers. Insomniac Games zdefiniowało Spidermana w dwa tysiące osiemnastym roku dzięki zręcznej, kołyszącej się i wciągającej walce, dając graczom Avengers kolejny powód do zastanawiania się nad wdrażaniem postaci w wydaniu Crystal Dynamics. Niemniej jednak deweloper nadal chciał zamieścić własną interpretację pajęczaka, a po miesiącach zapowiedzi studio wreszcie pokazało postać w akcji. W ekskluzywnej zapowiedzi I G N fani po raz pierwszy zobaczyli Spidermana w Marvel's Avengers. Film potwierdza, że sieci Spidermana działają podobnie do wielu gier sprzed Insomniac, w których nie potrzebują żadnych powierzchni, do których można by się przyczepić, ponieważ produkcja zawiera kilka map pustynnych bądź zimowych, na których to nie ma zbyt wielu wieżowców. Niektórzy fani nie lubią tej metody kołysania, ponieważ niszczy ona cel jego sieci i z całą pewnością według wielu jest to jedna z jego słabości. Spider-Man wydaje się być również dość płynny i zwinny w walce, co powinno łagodnie zgrać się z innymi bohaterami Marvel's Avengers. Największym problemem jest oczywiście ekskluzywność. Biorąc pod uwagę, że Crystal Dynamics buduje ewolucyjną historię, nie może rozsądnie opowiedzieć tych przygód ze Spider-Manem tylko niektórym graczom, którzy są właścicielami produkcji na innych platformach. Niestety, lecz na obecny moment muszę was rozczarować. W produkcji nie znajdziecie nowych treści związanych z pojawieniem się Spider-Mana, ponieważ w tej aktualizacji nie ma nowych misji fabularnych, ale pomimo braku misji w dodatku, nowa zawartość będzie zawierała mnóstwo kostiumów dla graczy do odblokowania, więc o to się nie martwcie. W tej chwili wydaje się, że nie ma planów przeniesienia Spidermana z Marvel's Avengers na inne platformy. Niestety, lecz raczej bym się na to nie napalał, bo z czasem przyjdzie nam napalić się na coś zupełnie innego. Minął ponad rok od oficjalnego ujawnienia zwiastuna Hogwarts Legacy. Millie Amand, analityk gier wideo i insider PlayStation, udostępniła post, w którym mówi po prostu wkrótce z powiązanym gifem z kluczowymi grafikami Hogwarts Legacy. Amand to jest raczej taka nowa postać na scenie renomowanych przecieków w branży gier wideo. Mówi się, że była to rzekomo osoba, która ujawniła na przykład wyciek Marvel's Wolverine i kilku innych plotek związanych z Sony, które się wydarzyły bądź się wydarzą. Ale niezależnie od tego, gracze, którzy nie mogą doczekać się Hogwarts Legacy, mogą zainteresować się tym tematem. Jak wiemy, tegoroczne wydarzenie The Game Awards ma się odbyć dziewiątego grudnia. Fani, którzy śledzą Hogwarts Legacy, zakładają, że wiadomości lub aktualizacja, które są zapowiadane, zostaną ujawnione podczas rozdania nagród. Jeśli okaże się, że Amont ma rację, fani mogą się spodziewać, że Hogwarts Legacy zostanie zaprezentowane w pełni wraz z aktualizacją w grudniu. Ponieważ The Game Awards ma zostać wyemitowane dziewiątego grudnia, to fani już teraz nie mogą doczekać się, co dalej i jak potoczy się cała sytuacja. No nic, dziękuję za oglądanie materiału, zwijam się, serwus.